Hejka, to znowu ja, T M R. No i w dzisiejszym odcinku nowy custom. Jest to jeden z moich chyba najbardziej udanych customów, jeśli chodzi o skalę L B. W tym wypadku jest to ogier hanowerski z Kolekty. Jakoś tak mnie wzięła wena na niego wczoraj. Chciałam koniecznie go zrobić. I jest to taki śliczny Izabelek. Miał być w ogóle tarantowaty, potem błany, ale zrobiłam ankietę na Instagramie i większość osób powiedziało, żeby był izabelowaty. No więc takiego zrobiłam i bardzo dobrze, że to zrobiłam, ponieważ zobaczcie, jaki on jest piękny. Po prostu gdybym go, gdybym zbierała jeszcze modele na bank, na sto procent bym go zostawiła, nie sprzedawała go, bo tak jest na sprzedaż. No spójrzcie na ten ryjek. Ma oba rybie oczka, według mnie to najbardziej do niego pasowało. Jest po prostu prześliczny, sama się zdziwiłam, że tak fajnie mi wyszedł. Te cienie tutaj, tak wszystko to ładnie wygląda. Ma cztery skarpetki. Zauważyłam, że ostatnio moje wszystkie customy mają skarpetki. Oprócz tego pana, który też jest na sprzedaż. <laughs> Przestań, Lilka. Ona tutaj mi macha nosem pod drzwiami. Może słyszycie. <laughs> Tak. E, tak, drugie oczko też ma rybie. Bawiłam się trochę cieniowaniem pyska, jak widać, oraz oczu. Wiecie, takie akcenty dodałam e, swoje. Ma także tutaj odmiankę, e, taką, taką tutaj ma taką małą przerwę, nie wiem jak to się nazywa. Na pewno jakaś chrapka i taka większa odmianka tutaj na czole. Mm, no i spójrzcie, jaki jest śliczny. Mi się tak on podoba po prostu. Nie spodziewałam się, że tak fajnie będzie ten model wyglądał w tej maści. A w wielu go malowałam, jeśli chodzi o to. I był siwy jabłkowity, i był różany jabłkowity, i był chimera, i był e, siwy jabłkowity, i był skarogniady, był siwy, taki zwykły. No i, no i teraz jest jeszcze taki izabelowaty. I malując na tą maść mogę śmiało stwierdzić, że na, to jest najlepszy model z kolekty, jeśli chodzi o realistyczność i w ogóle detale. No bo tak jest, jakby nie było. Jest po prostu idealny. Um, zdecydowanie. Um, no spójrzcie na niego, jaki piękny.
Tutaj ma takie cienie w zmarszczkach, którego tutaj wycieniowałam, bo także je posiada, uwaga. Jasna grzywa i jasny ogon. Zrobiłam kasztany, nie zapomniałam o tym tym <laughs> razem. No i taki piękniś jest na sprzedaż. I tak, ogólnie oprócz niego mam jeszcze pięć modeli customów. I sobie pomyślałam, że tak, ogólnie one teraz mają niższe ceny troszeczkę niż wcześniej, jak ktoś się pytał, to teraz są tańsze. Wszystkie są na O L X-ie, ja Wam podam linka do chyba jednej aukcji, a potem wejdziecie sobie w mój profil i tam będą, będzie reszta tych modeli pokazanych też. No i co? No mianowicie postanowiłam, że od, przy zakupie od dwóch customów wzwyż wysyłka jest na mój koszt, czyli gratis, a przy zakupie od trzech customów wzwyż jest jeszcze oprócz tej darmowej wysyłki dodatkowa zniżka. Jakaś tam, zależy ile customów kupicie, ile to wyjdzie. To tam zawsze jakąś zniżkę uwzględnię. Także serdecznie zapraszam do zakupu, bo spójrzcie, jaki piękny jest ten pan. Tak samo tutaj pozostała czwórka. Oraz jeszcze muł, który jest w Gdańsku, ale zbyt szybko po niego nie pojadę. No, także to by było w sumie na tyle. Kontakt macie w opisie, tak samo link do O L X-a będzie do niego. I później będziecie mogli przejść na mój profil, tak jak mówiłam, i tam będzie reszta. No to dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który najprawdopodobniej będzie, a raczej na pewno będzie dotyczył e, Arabki Artist Resin, którą w sumie już kończę. No to cześć!